Czy robiłeś sobie kiedyś zdjęcia? Nie, to świetnie. Tak, to też świetnie, bo mamy dla Ciebie propozycję zaangażowania się w świetną inicjatywę. Potrzebne Ci będzie po pierwsze słowo, które możesz sobie wylosować na naszej stronie internetowej. Po drugie, kartka papieru. Biała, czysta, A cztery. Po trzecie, marker. Używasz markera na kartce, zapisując tam słowo. Później wybierasz ciekawe miejsce w swoim otoczeniu, na przykład ogród parafialny w swojej parafii. Robisz sobie zdjęcie i wysyłasz nam na adres mailowy kontakt kropka ty też małpa gmail kropka com.